To jest ten przedimek nieszczęsny. To jest słowo, które w języku polskim nie istnieje i Polacy mają z nim niesamowity problem. Czyli to jest słówko a albo the. Oczywiście ono może przed samogłoską mieć formę an, czyli na przykład an apple, czyli jabłko, albo być czytane jako the. Czyli tak naprawdę to the jest czytane jako the. Ale pamiętacie, co mówiłem o tym, że skracamy rzeczy, które są nieważne. I to jest jedno z takich nieważnych słów. Ono daje dodatkową informację, ale nie jest kluczowe. Więc jest często wymawiane szybko. I teraz oczywiście zasad tej użycia tego jest mnóstwo, ale chciałbym, żebyście zrozumieli główną zasadę, po co to słowo jest stosowane w języku angielskim i nie tylko. Także jeśli ktoś się uczy francuskiego, włoskiego, hiszpańskiego i tak dalej, czy niemieckiego, też to słówko spotka. I teraz jest prosta zasada, jak wyobrazić sobie stosowanie. Najczęściej w szkole wam mówią, że tego słowa the używamy, kiedy rzeczownik jest określony. I to jest najbardziej mylące stwierdzenie, jakie może być. Bo kiedy ja mówię, widziałem psa, to czy ten pies jest określony, czy nie? No dla mnie jest zawsze określony, no bo ja wiem, o którego psa widziałem, prawda? Natomiast tutaj musimy myśleć nie o tym, co jest określone dla mnie, bo dla mnie wszystko jest określone, jak ja mówię o czymś, co się zdarzyło, ale musimy myśleć o tym, co wie nasz rozmówca. I teraz wyobraźcie sobie, że rozmawiamy z kimś i ten ktoś ma pustą głowę, jeśli chodzi o to, co się wydarzyło nam, prawda? Czyli ja chcę mu opowiedzieć, co się wydarzyło wczoraj i ta osoba o tym nic nie wie. Czyli jest taka jakby pustka w jego głowie. Czyli jak ja powiem o jakimś, nie wiem, samochodzie, o jakimś miejscu i tak dalej, on nie będzie wiedział, o czym ja mówię. Ja dopiero muszę to wprowadzić. I mówię mu na przykład, że widziałem kota. I saw a cat. Prawda? Czyli widziałem kota. I teraz on nie wie, o jakiego kota chodzi. Ja wiem. Dla mnie ten kot jest określony, ale to the to dotyczy nie tego, co ja wiem, ale tego, co wie nasz rozmówca. Czyli jak on nie wie, o jakiego kota chodzi, to ja używam tutaj tego przedimka nieokreślonego, czyli tylko a. I saw a cat. Czyli wyobraźcie sobie, że patrzycie na to, co wasz rozmówca ma w głowie. Czy on wie, o jakiego kota chodzi? Oczywiście, jeśli my opowiadamy jakąś historię, to on nie będzie wiedział, on musi sobie go wyobrazić, ale on na początku rozmowy nie jest w ogóle w jego głowie. Nie ma żadnego kota tam, prawda? Czyli mówimy, widziałem kota, czyli on nie wie, czyli używamy przedimka nieokreślonego. Natomiast Jak chcę powiedzieć, że ten kot był słodki, to zauważcie, on już tego kota ma wyobrażonego. Oczywiście ten kot może trochę inaczej wygląda w jego głowie, niż on wyglądał w rzeczywistości, bo ja nie powiedziałem za dużo, jak on wyglądał, ale on wie, że ja widziałem jakiegoś kota. I że jeśli powiem the cat, to znaczy, że to jest ten kot, o którym powiedziałem. Prawda? I to jest taka sytuacja, którą musimy sobie wyobrazić. Czyli czy nasz rozmówca wie, o czym ja mówię. I to może być coś, o czym ja przed chwilą mówiłem, albo coś, o czym rozmawialiśmy. Prawda? Czyli jeśli byśmy chcieli powiedzieć, daj mi pieniądze. I ja powiem give me money, to jest coś innego niż give me the money. Jak powiem the money, to znaczy, że daj mi te pieniądze, o których wiesz, bo to są pieniądze, które na przykład poprosiłem cię, żebyś przyniósł, albo które leżą na stole. Czy on będzie wiedział, o jakie pieniądze chodzi, czyli o konkretną rzecz, która jest dla niego określona. I czasami użyjemy tego rodzajnika, gdy mówimy o czymś, co jest nasze, prawda? Czyli nie wiem, o jakimś tam naszym pokoju, czy domu, czy cokolwiek. Chociaż tutaj Anglicy używają często właśnie my, żeby podkreślić, że my school, my house i tak dalej. Natomiast gdy opowiadamy jakąś historię, czy mówimy o czymś, to zastanówcie się zawsze, czy nasz rozmówca wie, o co chodzi. Oczywiście na początku nauki musicie się zastanawiać, ale później będzie już łatwiej, będziecie wiedzieli, o co chodzi. I czyli jeśli on już słyszał o tym, czy będzie w stanie zidentyfikować na przykład, o które pieniądze, o który samochód, o którego kota chodzi. I to nie musi to znaczyć, że on wyjdzie z domu i znajdzie tego kota, którego ja widziałem. Nie, nie, nie. On wie, że to nie jest jakikolwiek kot, tylko to jest ten kot, którego widziałem. Prawda? I teraz, czyli mówimy to. Mówimy teraz, że kot miał piłkę. I teraz piłka jest nieokreślona. On pierwszy raz o niej słyszy. Dla mnie jest określona, bo ja wiem, jak ona wyglądała. Natomiast dla tego rozmówcy nie jest, bo dla niego on na razie wie o kocie. Prawda? Czyli kot jest z the, a piłka jest z a. Prawda? Czyli bo piłka jest nowym elementem, on jeszcze o nim nie wie, nie słyszał. Oczywiście on zna piłki, wie, co to jest piłka, ale o tej konkretnej piłce jeszcze nie słyszał. I teraz, gdy chcemy powiedzieć the ball was big, czyli piłka była duża, to ja używam the, bo on już słyszał o tej piłce. Bo gdybym powiedział and then I saw a ball, czyli znów piłkę, to on będzie wiedział, że to jest inna piłka niż ta, o której mówiliśmy. Czyli gdybym powiedział the ball, I saw the ball, to znaczyłoby, że mówimy cały czas o tej piłce, o której on już wie. Ale ja chcę powiedzieć, że zobaczyłem inną piłkę. Tutaj oczywiście oni zazwyczaj nie powiedzieliby tego w ten sposób, ale chcę wam tylko pokazać, o co mniej więcej chodzi. Czyli, że widziałem a ball, czyli a ball to jest informacja dla naszego rozmówcy, ok, To ja muszę sobie dodać ten element teraz do mojej głowy, bo pierwszy raz o nim słyszymy, czy to jest jakiś nowy element, który wprowadzamy do historii, czy do opowieści, czy do tego, kto coś powiedział. I to jest ciekawe, to jest ciekawa sytuacja i bardzo ciężko, często właśnie, gdy się uczymy, to słyszymy, że to jest ten przedimek określony. Czyli myślimy, że to coś jest określone, ale mało który nauczyciel mówi, że to musi być określone nie dla mnie, mówiącego, ale dla mojego rozmówcy. To on musi określić sobie w głowie, wiedzieć, że to nie jest jakaś przypadkowa rzecz czy przedmiot, tylko jest coś, o czym jeszcze nie mówiliśmy, albo coś, o czym już mówiliśmy. Prawda? Czyli mam nadzieję, że to krótkie wyjaśnienie Wam pomoże, w razie czego wracajcie do niego i myślę, że powinno pomóc. Jedna ważna rzecz, są też rzeczowniki niepoliczalne. To też jest bardzo takie zakręcone słowo, bo ciężko jest zorientować się, co to znaczy niepoliczalne. I to jest coś takiego, czego nie możecie policzyć na sztuki. Czyli na przykład mamy słowo miłość, love. Nie możemy powiedzieć, gdy mówimy o uczuciu, prawda? Czułem trzy miłości. Nie ma czegoś takiego, prawda? Mamy słowo czas. Czas możemy policzyć w sekundach, w minutach, w godzinach, w latach, ale nie możemy policzyć na sztuki, prawda? Czyli w znaczeniu czasu ogólnie, bo oczywiście możemy mieć na przykład czas gramatyczny, ale to wtedy po angielsku będzie tense, a nie time i tak dalej. Natomiast zazwyczaj, jeśli nie możemy w tym znaczeniu policzyć na sztuki, no to nie będziemy używać rodzajnika a. Użyjemy the czasami, natomiast a nigdy nie użyjemy. Mamy słowo kawa. Z założenia wszystkie płyny są niepoliczalne na sztuki. One są policzalne w filiżankach, butelkach, litrach, ale nie na sztuki. Chociaż czasem możemy powiedzieć one coffee please, prawda? Czyli albo I would like a coffee. Czyli gdy odnosimy się do jednego egzemplarza, czyli tak jakby jednej filiżanki, szklanki, butelki, czyli czegoś, co nasz rozmówca będzie wiedział, o jaki pojemnik chodzi, wówczas dodamy to, ale najczęściej jest to niepoliczalne. Kolejne słowo niepoliczalne, mięso. Najczęściej powiemy po prostu jakaś ilość mięsa, niekoniecznie. Bądź też na przykład stres, prawda? Czyli wszystkie uczucia są niepoliczalne, czyli przed nimi nie stawiamy tego a, możemy postawić the, czyli to jest, o tym też warto pamiętać.